Prezydent Zełenski udzielił wypowiedzi. Chciałem Państwu tę wypowiedź teraz przedstawić. Gdy się podchodzi do tej wypowiedzi, posługując się logiką, to tam nic się nie klei. Zełenski o Putinie.
Неадекватна особа, бо адекватна людина не може піти війною проти іншої
On nie jest normalny, bo normalna osoba nie rozpoczyna wojny na pełną skalę przeciwko innemu krajowi. No to co, panie prezydencie? A jak tak na niepełną skalę? To jest okej, tak? Na przykład ostrzał przez armię ukraińską i nacjonalistyczne bataliony Doniecka i innych miejscowości z setkami, a nawet tysiącami, przepraszam, tam było 12 tysięcy ludzi, zamordowali cywili Ukraińcy przez 8 lat ostrzałów. To jest normalna osoba, tak, panie prezydencie? To było i za Poroszenki, i za pana. 8 lat ostrzału, 8 lat ostrzału. Przy czym ja przypominam, że w 2019 roku, jak pan prezydent Zełenski szedł do władzy, to powiedział, że żadna wojna, żaden konflikt nie jest wart życia choćby jednego człowieka i tę wojnę w Donbasie trzeba zakończyć. Oszukał w związku z tym swoich obywateli, wyborców, wdarł się na urząd prezydenta, bo kontynuowane były ostrzały. A wtedy taka legenda była, że no, to są nacjonalistyczne bataliony i one są poza kontrolą. Proszę Państwa, no tak usprawiedliwiano to. Jakie poza kontrolą? To przecież armia ukraińska w stosunku do tych batalionów, ile ich tam było, z 2000 tylko osób, zgniotłaby ich jak robaki. Tak to działa. Tak więc, proszę Państwa, nienormalny jest ten, który rozpoczyna wojnę na pełną skalę. Chyba w związku z tym to nie o Putinie, bo Putin nie zaczął wojny na pełną skalę, mimo że w polskich mediach, polskie autorytety i w innych mediach to samo mówią, że to jest wojna pełnoskalowa. To nie jest wojna pełnoskalowa. Ale to nie była pełnoskalowa wojna, bo pełnoskalowa wojna to w pierwszym ataku by wyłączono Ukrainę po prostu. Wszystkie mosty, elektrownie, szlaki komunikacyjne by były poodcinane i tak by była pełnoskalowa wojna w wykonaniu Rosji. Tak? No, jednak drugie co do wielkości militarne państwo na świecie, prawie na równi ze Stanami Zjednoczonymi. Ale co tam dalej pan Zełenski próbuje nam wmówić?
держави повномасштабно. Він неадекватна, або він знав, що йому за це нічого не буде, а значить, були ті
I teraz, proszę państwa, prezydent Zełenski strzela w stronę swoich sojuszników, że prezydent Putin zrobił to, bo wiedział, że mu nic nie grozi. Wiedział, że jest dogadany. Proszę państwa, to przypomina moment, ja nie chcę tu porównywać pana Zełenskiego oczywiście do Hitlera, ale ta sytuacja bardzo przypomina tę sytuację z II wojny światowej, gdzie promowany przez kapitał z Wall Street, udowodniałem to kilka miesięcy temu, konkretnie przez pieniądze, które organizował prezydent, jeszcze wtedy nie, ale Roosevelt, działający w biznesie, Pomogły Hitlerowi dojść do władzy, ale w pewnym momencie Hitler widzi, że został wystawiony, został zagoniony w kozi róg. I następują u niego zmiany. Zaczyna ręcznie sterować wszystkim, nie wierzy nikomu. I wygląda na to, że u pana Zełenskiego też takie procesy zachodzą. Więc Zełenski zaczyna, atakując jakby Putina, wypominać Zachodowi, że coś jest nie tak. Rychło w czas się pan zorientował. Ja to po to mówię, żebyśmy to przełożyli na nasze życie, na naszą sytuację. Z nami może być podobnie.
Чи інші діалоги з іншими країнами. І про це я навіть не хочу думати, бо це просто
Dostał pozwolenie Putin na to. Musiał dostać pozwolenie, musiał rozmawiać z innymi krajami. I ja tu nie chcę na ten temat mówić. Już mówi, już mówi.
ну, просто тоді це не партнерство, а гра за спиною, і це зрадництво, повне зрадництво.
To nie partnerstwo, w sensie Ukraina z krajami zachodnimi, tylko to zdrada. Zdrada. On wypomina ewidentnie Zachodowi, że został zdradzony. Te cmentarze usłane na Ukrainie, w tej bezsensownej wojnie, w tym pchaniu ludzi na śmierć, a miało być dogadywanie się i kończenie wojny, w tej chwili Zełenski próbuje z siebie przerzucić na bliżej nieokreślonych partnerów, czyli Zachód, czyli też i Polskę. To powinien być, ta wypowiedź Zełenskiego powinna dać dużo do myślenia politykom polskim, a przede wszystkim społeczeństwu. To pełna zdrada, pełna zdrada by była. Ja uważam, że jest.
Тому давайте подумаємо все ж таки, що у нього не було домовленості, а він просто неадекват, який вирішив, що ніхто не буде захищати Україну, він може захопити повністю нас і знищити.
No i to pewnie tak było, domniema Zełenski, że dlatego właśnie, że wiedział, że może najechać Ukrainę, najechał Ukrainę, bo wiedział, że nie będzie adekwatnej reakcji. Proszę Państwa, drodzy Ukraińcy, Zełenski przerzuca odpowiedzialność na kogoś innego. Przerzuca odpowiedzialność. Mógł zakończyć ostrzał Doniecka, tę ciągłą prowokację, połączoną z sabotażem na terenie Rosji w stosunku do prezydenta Putina. Dlaczego nie reagujesz? Giną Rosjanie. Przy czym ci sabotażyści, mówię tu o nawalnystach, byli chwaleni przez Zachód z kolei. Przecież to jest absurd, proszę Państwa, to jest absurd. To wygląda jak próba zniszczenia władz Rosji od zewnątrz wewnętrznymi wrogami. To wygląda jak rzeczywiście prowokacja. Baba w babie, panie Zełenski. To ta kultura, kultura wschodu, baba w babie. Dlatego jedyną obroną przed takimi intrygami jest spokój. Zachować spokój. A niech tańczy przede mną, niech macha, niech wywija. Jemu chodzi o prowokację, nic nie zrobi, bo będzie winny. Poniesie za to konsekwencje. Prowokacja, jak zwykły luj, jak zwykły bandzior, który wyzywa nas specjalnie po to, żebyśmy cokolwiek, ale zareagowali.